Animia to gra sieciowa oparta o przeglądarkę internetową. W tej chwili rozbudowywany jest wątek ekonomiczno-taktyczny, choć mam nadzieję, że w przyszłości zostanie on poszerzony o dodatkowe elementy urozmaicające przebieg rozgrywki. Wolałbym, aby Animia nie stała się kolejnym klonem kolejnej sztampowej gry toczącej się w okienku przeglądarki. Gra tworzona jest ad hoc, w związku z tym mile widziane są Wasze opinie na jej temat już na samym początku. Wszelkie sugestie, propozycje i pomysły z Waszej strony mogą wpłynąć na ten projekt w dużej mierze. Wyrażajcie swoje opinie na temat wyglądu, przebiegu rozgrywki, możliwych wątków i tak dalej. Oczywiście ad hoc nie znaczy zupełnej pustki projektowej. Gra ma już spore podwaliny. Jej struktura i możliwości, jakie zostaną w przyszłości zaimplementowane, są rozległe, wszystko jednak w zarysie. Także taki stan rzeczy nie zmienia faktu, że każdy nowy pomysł ma szansę bytu. Co do świata gry, umieszczony jest on w nieokreślonym czasie i przestrzeni. Cytadele to potężne enklawy społeczne rozsiane w różnych zakątkach. Istoty, jakie zamieszkują owe cytadele, opisują zupełnie inne normy społeczne, gospodarcze czy biologiczne, niż te, z jakimi zwykliśmy mieć do czynienia na co dzień. Dodatkowo w świecie animii czas biegnie w zupełnie inny sposób. Właściwie można powiedzieć, że czas nie istnieje w zadowalających ilościach, ale kiedy się już pojawi, to my decydujemy, gdzie i w jaki sposób, w jaki sposób go rozdzielić, w jakim zagęszczeniu powinien się pojawić. Mam nadzieję, że brzmi to zachęcająco na tyle, by śledzić dalsze losy Animii i ewentualnie wspomóc projekt w jakikolwiek sposób.